Witam was i zapraszam was do pięćdziesiątego trzeciego odcinka Zagrajmy w RollerCoaster Tycoon trzy Dzikie Jazdy. Tak, Dzikie Jazdy. Tu macie wszystko. Tutaj doszło jedynie to, że mamy mieć profit ze sprzedaży zwierząt. Tym razem mamy naszych kochanych strusi. Będę robił tak, że młode, bo tutaj są, jak już sobie przepatrzałem, są chłopy i dziewczyny, czyli po prostu można tak powiedzieć, że wszyscy, którzy potrzebujemy. E, mamy tutaj mieć aż dziesięć hipopotamów. To będzie też łatwe. Tylko możemy to zrobić na dwie, dwa sposoby. Możemy to zrobić szybkim sposobem i możemy to długim sposobem, mniej wydawając pieniędzy. Pierwszy sposób jest taki, że możemy... Dobra, niech się już powoli nam tutaj rozmrażają. Właśnie przez rozmrażanie. Jak już powiedziałem, że strusie będą się rozmnażać. O właśnie, już jeden struś jest w ciąży. I mamy właśnie sprzedawać. O, następny. Z praktycznie pieniędzy będziemy mieli tutaj tyle, że starczy nam na wszystko i jeszcze więcej. Budujemy sobie dla, e, to, aha, pod napięcie mają być. Czyli te mają być. No, tutaj są hipcie. Domek dla, dla hipci. Tu są zabawki, też bardzo ważna rzecz. Później wam to wszystko powiem, co i jak. Z tymi zabawkami, a najpierw chcę...
Otworzyć. Najpierw e, kupię dwa hipcie, może się rozmnożą i zaoszczędzę wtedy trochę pieniędzy. Bo pieniądze w tym scenariuszu są potrzebne na, na początek, ale później już będziemy mieli tyle strusi, że, że z rozmnożenia za jednego strusia jest pięćset, więc praktycznie szybko możemy objąć ileś tam tysięcy, więc polecam rozmrażać. Tak, z zadowoleniem. Fajnie to wygląda. Możemy zmniejszać, zwiększać. Co, co hipcie lubią? Hipcie, jak wiecie, hipopotamy lubią jakiś zbiornik z wodą. Nie wiem, czy tutaj jest gdzieś zbiornik z wodą. Bo nie pamiętam, muszę wam powiedzieć. A, to są te wszystkie. Przykład małpy na przykład to strasznie lubią drzewa i im więcej drzew, tym, tym więcej. Słuchajcie, mamy mieć totalne zyski z... Już trzy są, więc praktycznie już mamy wykonane te zadanie. Totalny zysk kolejek. Nieraz robiliśmy, nie dwa, więc... Tu też możemy zarabiać na parku, więc ja to zarobiłem, zarabiam na wejściu na park, do parku. Ja biorę dwa funty. Kolejny. Nie. Lasso. Aha. Zapomniałem o tym. O. Poczekajcie, stop. Stop. Patrzcie ile...
Patrzcie, ile maluchów, patrzcie. Maluchy sprzedajemy. Tu jest, sprzedaj. Mało, ale już zarobiliśmy czterysta. To jest dość wygodny sposób. Czemu sprzedaję młode, nie stare? Pewnie też was to, to interesuje. To, że dlatego, że praktycznie, wiecie, jest to najlepiej. Ile już tam jest? No już zrobiliśmy tylko jeszcze ten... E, odcinki będą do dwudziestu minut. Postanowiłem dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Przez to, że ostatnio mi coś z internetem szwankuje. Internet. I im krótszy, tym szybciej mi jakoś. Nie wiem, co się stało w ogóle z internetem. Kiedyś tak w ogóle nie było. Jakieś teraz jest, a ponieważ chcę szybko skończyć. A mój operator, mój dostawca mówi, że to jeszcze potrwa z tydzień, dwa. A ja nie mam czasu, bo wiecie, że to każdy, każda przerwa źle wróży mi. Stop, bo znowu tyle tych ludzi przyszło. <laughs> Ludzi. Zwierząt. To jest naprawdę dobry sposób na zarabianie pieniędzy. Ale coś mi się wy... Co ja sobie? Nie to. Że hipopotamy się tak szybko nie rozmnażają, więc będę musiał zainwestować. Bo strusie to masowo robią.
Dobra, praktycznie już mamy ukończony ten scenariusz, ile mamy pożyczki. Widzicie, tu też jest. I poczekajcie, teraz sobie zobaczymy, co mamy. Praktycznie zrobiliśmy to. To już podchodzimy. Tylko trzeba kupić jeszcze kilka hipci. Pozwólcie, że będę mówił hipcie, bo hipopotamy to zbyt długa nazwa. Więc hipcie, jak będę mówił, to mam nadzieję, że się nie obrazicie, że mówię hipcie. Ale pewnie nie tylko ja tak mówię, więc... No to jest łatwiejszy sposób. Chociaż ja bym zrobił roller coaster, to to było najlepiej, ale nie mam pieniędzy na start tyle, żeby zafundować sobie roller coaster. Tu są hipcie, tak? O ile już hipci wyszło. To tak, ładujemy hipcie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, to tak jest. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Nie, nie będę się bawił. Wszystkie możemy sprzedawać. I te stare, i te nowe, młode, nowe, młode. Temu trochę warty. Czekajcie, dobra, nie. To teraz więcej ludzi potrzebuję do sprzątania i karmienia.
<laughs> Więcej czyścicieli niż zwierząt. Nie, już nie dam rady. Ładnie galerię zarabiałem. Ale kolejki się jakoś. O, w mordę. Dało radę. No ale to tak jeszcze zostały mi ten. Więc robimy coś takiego. Nie wiem po co to, ale ile wiem, to chyba będę mógł usunąć to wszystko. Tak, mogłem sprzedać.
Nie ma jakichś nowych dzieci? Nie. Jakaś przerwa. A ile za nich? Widzicie, mało. Mało też dostajemy za dorosłe, więc... Ale zdarzają się, że po tysiąc chodzą, ale... To nie w tym scenariuszu, tak mi się... Będą takie miejsca, mi, momenty. Mam nadzieję, bo pamiętam, jak kiedyś se... To jest mój najlepszy okres gry, bo przeszliśmy już do najlepszego momentu. Po prostu uwielbiam ten T D L C i po... każdemu powiem, że jest najfajniejszy, co ja zrobiłem. No już nie damy rady, jeszcze dwieście. To w kolejnym miesiącu może nam się uda. Zabraknie sto pięćdziesiąt. O, są hipopotamy w, w ciąży, więc trochę za późno moim zdaniem. No trochę zabrakło. Będziemy kombinować jeszcze. Czy są jakieś sklepy tu w ogóle? Pewnie nie.
No i zarobimy sobie, hipopotamy są w, w ciąży. dziewiętnaście minut, więc... No teraz na pewno zrobimy, nie wierzę. No dobra. Więc jeszcze... Teraz jakbyśmy wszystkie zwierzęta sprzedali, mamy pięć. Ale wszystkie to z hipopotamami, więc... No dobra. To co, przeszliśmy drugi scenariusz. Trzy hipopotamy były w ciąży, ale już nie zdążę ich sprzedać, więc praktycznie wychodzę. I co, drugi z dwunastu. To już jest drugi odcinek z gry RollerCoaster Tycoon trzy z dodatkiem Dzikie Jazdy. Oceniajcie, komentujcie i jeśli wam się podobał film i jeśli chcecie zobaczyć wszystkie filmy i zostać moimi widzami, możecie zasubskrybować, chociaż nie musicie, bo mi to i tak nie sprawia przyjemności, więc co, do zobaczenia, na razie!